Zakładaliśmy, że powalczymy w tym meczu. Na pewno e, chcieliśmy się wystrzec takich bramek, jakie straciliśmy. E, po raz kolejny to nie były jakieś stuprocentowe sytuacje, tylko tam e, jeden stały fragment gry. E, druga bramka, no piękna, ładna z trzydziestu metrów. E, szkoda, szkoda, bo naprawdę nastawiliśmy się na ten mecz, no ale wyszło niestety, że, że cztery zero. No nic, no trzeba o tym meczu zapomnieć jak najszybciej i jechać na Jagę. Czy to na pewno to nie ukrywa żadnej wątpliwości. Legia ma bardzo dobrych zawodników, przede wszystkim wy, wyszkolonych świetnie indywidualnie i każdy u nich pojedynczy zawodnik może zrobić tą przewagę i rozstrzygnąć wynik meczu. No. Także no, no Legia bardzo silna.
No cóż, jak Państwo widzieli, nie otrząsnęliśmy się po tym meczu z Lechem. Zostało to gdzieś tam głęboko w głowach i te dwie szybko stracone bramki, szczególnie ta, ta druga, no, odebrała nam wiarę, odebrała nam wiarę, nawet gdy ta druga połowa w pewnym momencie zdawała się, że y, przynajmniej nawiążemy jakąś taką równorzędną walkę w środku pola y, i pożegnamy się tutaj z naszymi kibicami w jakiś honorowy sposób, y, pokazała, że Legia, tak klasowy zespół, wypunktowała nas bez, bez yy, litośnie, nadarzającą się każdą sytuację, starała się skończyć bramką. No i, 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 i stało się to, co, to, co musiało się stać, czyli tak wysoka porażka.